Cześć, witajcie widzowie, ja nie jestem Lego Świat Kamila, a dzisiaj przedstawię wam zestaw z Lego Ninjago Dragons Rising o numerze katalogowym siedem jeden siedem dziewięć trzy Heatwave Transforming Lava Dragon. Zapraszam do oglądania. Dobra, mamy już gotowy zestaw złożony. Oczywiście ja go złożyłem pierwszego czerwca, już jak go dostałem. W sumie to trzydziestego pierwszego maja możecie zobaczyć y, live na moim kanale zbudowania, jeśli chcecie. Jeśli Kamil podeśle linka w opisie, na co bardzo liczę. X D. <clears throat> Ale no, standardowo zaczniemy sobie od figurek. Zaczniemy sobie od Kaja, gdyż jest to mój, jak i Kamila ulubiony ninja. No i tak, Kai, nowa maska, tak jak w przypadku każdego innego ninja. Nic zbytnio ciekawego, chociaż w sumie jest to dosyć ciekawe. Ten nowy element jakby zbroi w połączeniu z częścią maski. Wyposażony jest w dwie katany. Sam strój jest naprawdę bardzo ładny. Oczywiście ma dwie twarze, jedną taką z tą dziwną maską, która jak do tej pory po dziesięciu odcinkach nie pojawiła się w serialu. I drugi wyraz twarzy taki. Jeśli chodzi o nadruki, to ma on tutaj jakieś takie szaty, jakieś pasy, jakieś coś. Tu ma y, z alfabetu Ninjago jest to litera K, czyli pierwsza litera imienia Kaja. Tutaj taki zapleciony czarny pas wokół pasa. Mm, jakaś dalsza część tych szat tutaj. Jakieś, y, na kolanach jakieś pasy i nadruk imitujący japonki. Z tyłu mamy ten jakby symbol smoka, czy co to tam jest, i jakieś takie jakby ognie takie w kolorze ciemno-czerwonym, takim wiśniowym. Tak samo ma te dłonie w takim kolorze. No. <clears throat> Ogólnie naprawdę bardzo fajna figurka i na pewno jest jedną z lepszych. Następną figurką jest Lloyd. Jest on znowu tak samo wyposażony w dwie złote katany, znów ta nowa maska, tym, tym razem w kolorze takim jasno-zielonkawym, takim. Dwa wyrazy twarzy, znów taki z maską i taki zezłoszczony. Nowa zbrojka znowu. Jeśli chodzi o jego ubrania, no to mamy znów ten symbol, tym razem jest to literka L. Znów takie jakby pasy. Właściwie przód tych ninja wygląda tak samo, różni się tylko kolorami. Nóżki się na pewno różnią, bo Lloyd ma tutaj pas taki jakby leciutko miętówkowy, taki kolor, taki miętowy jakby. I znów te takie pasy na kolanach i znów to imitujące jakby japonki. Z tyłu znów ten znak smoka, ale tutaj jakby taka już elementy takie inne. <clears throat> Także to była figurka Lloyda. Następną figurką jest Wildfire. Jest ona wyposażona w te takie moce ognia, którymi można strzelać na przykład do ninja. Chociaż nie polecam akurat do ninja, lepiej by było w kogoś tam. Nie umiem trafiać, mniejsza. <clears throat> Ma ona takie nowe włoski czerwone, bardzo ładne. Z takim jakby wplecionym elementem księżyca złotym. I tu jeszcze jakiś coś. Ma ona takie ciemnoczerwone brwi, w sensie ciemnoczerwone, no zwykłe czerwone. Tutaj jakiś hashtag ma na policzku. Takie pomarańczowe usta. Tu lekkie takie rzęsy. <clears throat> No ogólnie jest ok. Jeśli chodzi o jej ubrania, ma ona takie w kolorze takim wyblakło zielonym jakby. Taki sam kolor mają na przykład duchy z Ninjago. Te Cole i Sensei Yang na przykład. Ma ona tutaj znów taki element księżyca, tym razem przywiązany w, jakby w okolicach pępka. Jakieś pomarańczowe szaty, tu jakieś jeszcze coś. Ochraniacze na kolana, tu jakieś jeszcze pod spodem wychodzi kolejna szata jakaś. Z tyłu to wygląda tak, ogólnie całkiem spoko minifigurka. Trzecią minifigurką jest Lord Raz. Jest on wyposażony w ten taki swój młot, który wygląda w serialu totalnie inaczej. No ale mniejsza z tym. E, ma on nową główkę, jest to taki jakby tygrys. Tu ma taką bródkę, tu jakieś tam zęby, oczy normalne, jakieś różowe coś. Nowa zbrojka, którą ma każdy złoczyńca, tylko nie, różnią się czasami kolorami, na przykład jest złota i jest czarna. Tak się ona prezentuje. Ostatnią figurką w tym zestawie jest taki oto złoty wojownik. Minifigurki mamy sobie omówione, to możemy sobie omówić ten jakby pojazd rasa. Tutaj taki element, dzięki któremu to się w ogóle kręci. Nowe złote stud shootery, taki element, tu jakieś dopalacze. Tutaj no jest to taka po prostu budowla trochę na siłę. Taki mały pojazd, mam wrażenie, że taki jest troszkę na siłę to wplecione. Tu jakaś tarcza z Nexo, z, znowu z tym symbolem. Tu jakieś nowe, znaczy jakaś taka kierownica jakby, coś do sterowania po prostu. Takie o, jakieś.
No, także tak, tak to wygląda. Tak to się prezentowało. Ostatnią rzeczą w tym zestawie jest smok. Ma on taką główkę, tutaj symbol Kaja. Z niewiadomych przyczyn na zbrojce jakby. Ma on takie rogi, które można sobie regulować. O, mogą być tak. Tutaj taki pomarańczowe, jakby, w sensie takie, jak widzicie, lubi się ten mech strasznie rozjeżdżać, w sensie, Boże mech, jaki mech, smok. Lubi się strasznie rozjeżdżać. Także trzeba się z nim ostrożnie. Tutaj taki jakby łososiowaty w sumie można to nazwać, taki pysk. Tutaj górna część taka ciemnoczerwona, bordowa. Tutaj jakieś serki. I no, dalej mamy szyję. Tutaj co tarcza z, ne z Nexo taka z, takim, z taką naklejką, z drugiej strony to samo. Od góry tutaj tak, od dołu tak. Taki tułów tutaj idzie, jakby szyja idzie tutaj aż do tej kulki. Jest to całkiem spoko zabudowane ogólnie. Tutaj jakieś siodełko dla minifigurki. Tu jakieś złote, złota zbroja jakby, czy coś. Tutaj znów takie ładnie zabudowanie. Tutaj jakieś takie kolce. Tutaj ogon, który trochę tutaj słabo wygląda przez to, ale tak ogólnie jest spoko. Jeśli chodzi o przednie łapy, to ma on tutaj takie jakby dwie katany i takie duże ostrze. Taka naklejka tutaj też. Staw taki, taki, nie pamiętam jak on się nazywał, ale no właśnie tak to się rusza. Ładnie zabudowane ogólnie. Od przodu to wygląda tak, tutaj takie pazury fajne. I każda ogólnie stopa jakby wygląda tak samo. Tutaj jeszcze wygląda to tak i ma tutaj takie coś. Druga tak samo. Jeśli chodzi o tył, to są dosyć dziwnie zbudowane, jak widać. Ale ogólnie myślę, że są spoko. Tak, tutaj tarcze Nexo z dwóch stron. Tutaj jakieś coś. Od przodu tutaj mamy taki element. I z tyłu jest to dosyć kiepsko zabudowane, ale jakoś daje radę. Jeśli chodzi o dół, to wygląda on tak. Znowu to siodło. Tutaj jeszcze jakieś takie coś. A tutaj tak zwane cztery litery.
I oczywiście z tej strony wygląda tak samo jak z tamtej. Teraz pokażę Wam proces przemiany, tej transformacji jakby. Trzeba sobie odchylić te nogi tak wszystkie. O. O. I tak wygląda oto nasz już taki smok przetransformowany w tą, taki przetransformowany. Tutaj oczywiście znowu to siodło. E, także mamy tutaj takiego sobie smoka i to strzela. Aczkolwiek bardzo słabo strzela. Czasami. Potrafi się ta kulka czasami blokować. Także no, jak widzieliście, się wystrzeliła i gdzieś mi uciekła, więc poczekajcie, muszę ją znaleźć. Mamy szkuleczkę i wygląda ona tak, jest po prostu tak jak każda inna, tylko że jest taka fioletowawa i jest spoko. Czasami oczywiście ten mechanizm się blokuje i się nie chce wystrzelać czasami ta kulka i po prostu jakby jak próbuję to wystrzelić, to ten element jakby bierze tą kulkę i ta kulka jakby sprawia, że ten element się wygina tak trochę. Ale tak poza tym to jest ok. Ogólnie samego smoka można też, jakby tą kulkę można wystrzelić, kiedy smok jest w normalnej pozycji. Jakby dosłownie można po prostu tu wziąć tak i, i to wystrzelić. Jak widać, działa, działa, jest ok. Także co? Omówiłem chyba już wszystko. Także tak się prezentował ten zestaw. Jeśli odcinek Wam się spodobał, dajcie lajka, dajcie suba z dzwonem, żeby nie przegapić kolejnych odcinków Kamila. Dajcie znać w komentarzu też, czy macie ten zestaw, a może planujecie go zakupić. I co? To by było na tyle. Trzymajcie się. Cześć! Dziana.